Dzień dobry. Witam Państwa w kolejnym odcinku Kącika Stomatologicznego. Dzisiaj opowiem Państwu o protetyce na stałe, czyli korony, mosty, licówki. Zapraszamy. Szanowni Państwo, na górze mamy sytuację wyjściową. Co tutaj widzimy? Mamy tutaj ubytki próchnicowe, ubytki erozyjne, stan zapalny dziąseł. Zwracam uwagę na to, co się stało z brodawką między jedynkami. Jest to ważne dla dalszego prezentowania przypadku, co się z nią będzie działo i jak do tego dojdziemy. Szanowni Państwo, tutaj pacjent ma pracę na stałe. To są korony, są mosty. Taka praca jest niewyjmowalna, jest to zacementowane. Żeby przystąpić do wykonawstwa koron, należy zęby oszlifować, ale o tym za chwilkę. Następnie projektujemy pracę. To jest rząd drugi. Tutaj jest to tak zwane cyfrowe projektowanie uśmiechu. Taki projekt wysyłamy pacjentowi, ażeby się z nim mógł na spokojnie zapoznać w domu, ażeby mógł w tą decyzję wciągnąć swoją rodzinę. Jest to też bardzo ważna akceptacja otoczenia takiej pracy. I na tej podstawie wykonujemy korony tymczasowe. To jest trzeci rząd. I teraz zwracam Państwa uwagę na to, jak ważne są takie korony tymczasowe w wykonawstwie takiej pracy. To właśnie na tych koronach i na ich podstawie jesteśmy w stanie nadać dziąsłu odpowiedni wymiar, odpowiedni kształt, żeby ta praca była przewidywalna, jak najbardziej zbliżona do oczekiwań pacjenta. Proszę zwrócić uwagę, nasza brodawka, stan wyjściowy, nasza brodawka na koronach tymczasowych i z takimi koronami pacjent powinien chodzić, no, w mojej ocenie, kilka miesięcy, najczęściej 3. I teraz zwróćcie Państwo uwagę, co się stało z tą brodawką po tym okresie. Dziąsło nie przedstawia już żadnych zastrzeżeń, pięknie dolega do zębów, przylega do koron i tutaj na tym ostatnim rzędzie widzimy już gotową pracę protetyczną. Pracę zacementowaną. Teraz chciałem Państwu pokazać już przypadek skończony, kiedy mamy już korony wykonane na górze, kiedy mamy korony na dole. Tak to wygląda. I szanowni Państwo, wykonanie takiej pracy, jej zacementowanie to nie jest koniec naszej przygody. Tutaj są bardzo ważne wizyty kontrolne. Co pół roku trzeba zęby oczyścić z osadów, z kamienia. Lekarz musi się tej pracy przyjrzeć, dosłownie ją serwisować, sprawdzać okluzję, która zmienia się w trakcie naszego życia i sprawdzić, czy występują jakieś problemy, jakieś nieszczelności. Dlatego, aby taki efekt utrzymać, trzeba się pofatygować co pół roku na wizytę kontrolną. Jest to kluczowe.
Pacjentka może znów śmiać się, jeść bez obaw. Wróciła na łono społeczeństwa. Jak to się robi? Przed przystąpieniem do jakichkolwiek pierwszych prac zawsze pacjenta digitalizujemy. To znaczy warunki wyjściowe przenosimy cyfrowo do komputera. I tak to właśnie sobie było, tak to wyglądało. Widzimy ubytki, widzimy ubytki próchnicowe, ubytki zębów. To wszystko zrejestrowaliśmy i przenieśliśmy do pamięci komputera. Następnie ząb trzeba oszlifować. Jak to wygląda po oszlifowaniu? Ano właśnie w ten sposób. Mamy tutaj już zęby wyleczone, kikuty zębów odbudowane. Pamiętacie Państwo, tutaj mieliśmy duży brak. Zęby są oszlifowane, jest im nadana odpowiednia powierzchnia, powierzchnia retencyjna. No i na tym planujemy wykonawstwo pracy ostatecznej. Dziękuję.